Jeszcze rano Larisa w panice biegała po sklepach, próbując znaleźć głośnik. Mąż powiedział jej wczoraj, że w jednej z sieci jest na ten głośnik dobra promocja. Wkrótce będzie miał trzydzieste urodziny i od dawna daje jej do zrozumienia, że właśnie taki prezent B Y mu się spodobał. Drogi, ale Kirill już ją zamęczył tymi sugestiami. I Larisa prawie pogodziła się z myślą, że będzie musiała wydać na to pieniądze. Nie to, żeby jej pensja na to nie pozwalała, ale w końcu nie są milionerami. Jednak przemyślała to i zamierzała kupić ten głośnik muzyczny na raty. A tu taka promocja, dużo lepiej byłoby go nabyć w niższej cenie. I ma wrażenie, że goniła za jego cieniem. Wygląda na to, że wszyscy marzą o tych głośnikach i wszyscy dowiedzieli się o tej promocji. Do obiadu była w trzech sklepach, ale bezskutecznie. Zmęczona usiadła, by napić się kawy z deserem. Może sobie na to pozwolić, skoro już tak się nabiega. Nie tylko mąż ma być zadowolony, ona też się poczęstuje. Larisa była zła, już nastawiła się na dobre oszczędzanie i nic z tego nie wyszło. Jakby z własnej kieszeni musiała wyrzucić dodatkowe pieniądze na wiatr. I mąż ją denerwował. Ona takich drogich prezentów nie zamawiała. Ale skoro tak, to też coś wymyśli na swoje trzydzieste urodziny. I bez sugestii wprost powie, że chce nowy telefon. I pokaże link. Jaki konkretnie? Bo Kirill nie rozumie sugestii. Poza tym to żartowniś. Może kupić jej zabawkowy telefon. Ot tak dla śmiechu. Młoda kobieta popijała kawę i rozmyślała o zawiłościach życia. Zawsze coś nie tak. Chociaż ta promocja nie wpłynie tak bardzo na ich życie, to z doświadczenia już wiedziała, że jeśli zaczyna się nie układać, to idzie to łańcuchem. Wygląda na to, że teraz mają czarną passę. Tydzień temu męża ukarano grzywną w pracy za błąd. Wcześniej Kirill upuścił telefon do toalety. Cud, że telefon odbił się i wylądował szczęśliwie na wycieraczce. Ale odpadł kawałek od toalety. Musieli kupić nową. Teraz przegapiła promocję. Co dalej? I tu zadzwonił telefon. Nieznany numer, ale Larisa zawsze odbiera połączenia. Wystawia w internecie stare i niepotrzebne rzeczy, więc reaguje na każde połączenie. Myślała, że ktoś chce coś kupić. Ale męski głos zwrócił się do niej po imieniu i nazwisku. Larisa niepewnie potwierdziła, że to ona. I już po kilku minutach była jeszcze bardziej zdezorientowana. Świetnie, umarł jeszcze jej ojciec. Prawie się rozpłakała, ale szybko się opamiętała. Jaki ojciec? Od tego momentu życie młodej kobiety zmieniło się. I nie mogła jeszcze powiedzieć na pewno, czy ta czarna pasa się rozszerza, czy już przeszła w białą. W rzeczywistości swojego ojca nigdy nie znała.
Prawdę powiedziała jej matka, gdy Larisa miała trzynaście lat. Mężczyzna matki, dowiedziawszy się, że ta będzie mieć dziecko, poradził jej, by dokonała aborcji. Dał jej na to pieniądze i więcej go nie widziano. Zresztą, nie można go nawet nazwać mężczyzną. Larisa nawet nie myślała, że ten człowiek wie, że jego dziewczyna zostawiła dziecko i że ma córkę, minęło dwadzieścia siedem lat. Nikt nie wspominał o ojcu. I oto on przypomniał o sobie przez notariusza. Larisa mogła tylko zgadywać, co jej chcą powiedzieć. Notariusz nie chciał nic mówić przez telefon, tylko poprosił ją, żeby przyszła jutro. Młoda kobieta już nie miała ochoty biegać za promocjami. Niczego dobrego od notariusza się nie spodziewała. Znając swoje szczęście, pomyślała, że teraz na nią coś zrzucą. Pewnie trzeba będzie szukać adwokata, myślała. Póki co nikomu nic nie mówiła, a szkoda. Mniej by się martwiła. Nawet jej do głowy nie przyszło, że chodzi o testament. Jakiś złośliwy notariusz trafił się, nawet nie napomknął o tym, każąc jej się martwić. Ale następnego dnia Larisa martwiła się już o czym innym. Okazało się, że jest spadkobierczynią ogromnego mieszkania z antycznymi meblami i kolekcjonerskimi obrazami. Czy przyjmie pani spadek? Niezadowolony zapytał notariusz. Wygląda na to, że był zazdrosny, ale młodej kobiecie jego reakcja była obojętna. Nie mogła zrozumieć, jak to się mogło stać. To dziedzictwo spadło na nią jak grom z jasnego nieba. Larisa potem na świeżym powietrzu dochodziła do siebie. I pierwszą osobą, której przekazała tę nowinę, była jej matka. Myślała, że ona też się zdziwi. Ale okazało się, że matka była częściowo poinformowana. Opowiedziała, że kilka lat temu odnalazł ją ojciec Larisy. Wiedział o istnieniu córki, ale nie chciał uczestniczyć w jej życiu. Uważał, że jego była dziewczyna sama podjęła taką decyzję i on nie chciał dziecka. Dał jej pieniądze, żeby mogła to rozwiązać, ale ona postąpiła po swojemu. Dlatego mężczyzna uważał, że nie ma wobec niej żadnych zobowiązań. Tak właśnie przeżył swoje życie. Nie chciał się żenić, nie miał więcej dzieci. A pod koniec życia przypomniał sobie o swojej jedynej spadkobierczyni. A mężczyzna był ponad dwadzieścia lat starszy od swojej dziewczyny. Teraz miałby więc około osiemdziesięciu lat. Jego zdrowie zaczęło się pogarszać, więc postanowił zadbać o swój majątek, bo nie chciał, żeby dostał się w niepowołane ręce. Matka Larisy nie chciała mieć z tym człowiekiem nic wspólnego. Ale gdy usłyszała o jego zamiarach, nie odmówiła. A, już rozumiem, córko. Więc to dlatego gdzieś mi się podział paszport. I przypomniała sobie, jak dwa lata temu jej paszport gdzieś zniknął.
Musiała kupić bilety, a dokument jakby zapadł się pod ziemię. Przeszukała całe mieszkanie, myślała, że będzie musiała zrobić nowy. Ale po kilku dniach przyszła matka, poprosiła, żeby się uspokoiła i poszukali razem. I paszport znalazł się tam, gdzie już sto razy patrzyła. Więc wtedy nie pojechała z przyjaciółmi na wakacje. I okazało się, że nie bez powodu. Tam wszyscy się pokłócili. Więc to była kwestia przypadku i nie przypadku. Teraz oczywiście Larisa złościła się na matkę. Wszystko załatwiła bez jej wiedzy. A po co ci wcześniej było wiedzieć, matka wzruszyła ramionami obojętnie. Myślałam, że on jeszcze sto lat pożyje. Nam od niego nic nie było potrzebne. Ale skoro tak postanowił, to dobrze. Przynajmniej coś dobrego w życiu zrobił. Larysi zrobiło się trochę smutno. Chciałaby zobaczyć swojego ojca. Nie można było nie przyznać, że to, co zrobił, zasługuje na szacunek. Matka nie widziała jego mieszkania i spotkała się z nim tylko dwa lata temu, kiedy sporządzano testament. Tamten opowiedział jej o swojej kolekcji i dał jej do zrozumienia, że jest warta niemałych pieniędzy. Córka w myślach wyobraziła sobie, że teraz nie będą mieli już problemów finansowych. Będzie mogła nawet bez rabatu spokojnie kupić mężowi tę kolumnę. Teraz ucieszy Kirilla. On będzie jeszcze bardziej zaskoczony niż ona. Larisa powiedziała o tym matce. A ta się zaniepokoiła. Bądź ostrożna, córeczko, ostrzegła mama. Teraz na to mieszkanie zacznie się prawdziwe polowanie. Zobaczysz, jak ludziom opadną maski. Albo przeciwnie, założą je. O czym ty mówisz? Nie zrozumiała córka. Przecież to mieszkanie jest moje z mocy prawa. Jakie polowanie? Już wkrótce sama wszystko zobaczysz, uśmiechnęła się matka. Po prostu nikomu nie ufaj. Larisa zapewniła matkę, że nie jest naiwną głupią dziewczyną. Sama wszystko rozumie i nie widzi żadnego niebezpieczeństwa. Ale matka ostatecznie okazała się mieć rację. I rzeczywiście to, co się później wydarzyło, można było nazwać polowaniem. Żona podzieliła się radością z mężem, a ten ze swoją rodziną. I wkrótce teściowa z siostrą zięcia też poprosiły, żeby zobaczyć odziedziczone mieszkanie synowej. Wszystkich ciekawiło, czym teraz włada Larisa. A gdy to zobaczyli, byli zaskoczeni. Chodzili, wzdychali, a aż im kolana się trzęsły. Nawet Kyryl nie zareagował tak, jak oni. Był szczęśliwy, ale powiedział, że musi to wszystko przetrawić. Jego rodzina na początku nie mogła się otrząsnąć. Ale jak tylko weszli do mieszkania, od razu ożyli. Lida, siostra męża, po pobieżnym obejrzeniu zaczęła wszystko dokładnie przeglądać i robić zdjęcia. I cały czas wzdychała, z przerażeniem się rozglądając. A Tatiana Timofejewna, bardzo szanowana teściowa, Troskliwie gładziła synową po ramieniu i mówiła, nie martw się, my jesteśmy z tobą. Jakby Larisa się martwiła. To teściowa ze swoją córką nie mogły znaleźć sobie miejsca i były bardziej zdenerwowane niż ktokolwiek inny. Ale młoda kobieta jeszcze nie wiedziała, że krewni męża już mają plan. Dlatego tak się denerwują i martwią, żeby nic się nie popsuło. Wkrótce dla synowej stało się jasne, o co chodzi. Tatiana Timofejewna zaczęła mówić, że ma znajomych, którzy mogą sprzedać to mieszkanie po dobrej cenie. Larisa zaczęła się niepokoić, gdy teściowa powiedziała, że mieszkanie co prawda jest luksusowe, ale nikt nie da za nie dużo pieniędzy. Zaraz też teściowa zaczęła rozważać, że to stare grejty i remont by się przydał, więc trzeba będzie sprzedać tanio, a ona ma takiego agenta, który i śnieg z naftą sprzeda, i to mieszkanie tak wychwali, że ktoś je kupi za mniej więcej normalną cenę. Potem Tatiana Timofejewna zaczęła mówić, że z obrazami i innymi antykami też trzeba uważać, żeby nie stracić. Tu też potrzebna jest ekspercka wiedza, a okazuje się, że Lida się na tym zna. Niespodziewanie Larisa się o tym dowiedziała. Nie martw się, tymi drobiazgami zajmie się Lida, jej można ufać, ona wszystko sprawdzi, żeby cena była dobra i żeby nikt nie oszukał, opowiadała teściowa. A synowa tylko mrugała oczami, spoglądając na S Z W A G R K E, która jak drapieżnik kręciła się po mieszkaniu, przebiegając od jednego obrazu do drugiego. Jej oczka błyszczały, a ręce drżały. Larisa powiedziała, że co do sprzedaży jeszcze niczego nie zdecydowała. Musi najpierw oswoić się z faktem, że to wszystko jest jej. Oj, po co ci to tworzyć? Zaśmiała się teściowa. I tak jest jasne, że trzeba to sprzedać. Więc otrzyj się, później będziesz się oswajać z tym, że spadły ci na głowę pieniądze. Tatiana Timofejewna tak gładko rozumowała, że nie można było jej niczego zarzucić. A potem wręcz zaczęła mówić, że Larisa jest głupia, na pewno ją oszukają. Mówi, że nawet niedoświadczony oszust dałby radę naciągnąć taką naiwną dziewczynę. Jakby już się to kiedyś wydarzyło. Ale według teściowej właśnie tak się stanie. I Larisa nie zdąży się nacieszyć ani świadomością, że miała mieszkanie, ani pieniędzmi, które mogłaby za nie dostać. Synowa zdezorientowana kiwała głową, jakby znajdowała się w transie. Teściowa ją obrabiała jak ta cyganka i Larisa prawie jej uwierzyła. Ale wtedy Tatiana Timofejewna popełniła fatalny dla siebie błąd, uznając, że synowa jest już na jej haku i postanowiła wszystko sformalizować. Otóż, żeby nie zostać bez pieniędzy i bez mieszkania, powinna od razu wystawić na mnie pełnomocnictwo generalne. Powiedziała ona. I wtedy Larisa nagle otworzyła oczy.
Przypomniała sobie słowa matki i zrozumiała, o co jej chodziło. Młoda kobieta uważnie spojrzała w twarz teściowej, na której czoło wystąpił pot z przejęcia i pokręciła głową. Nie chcę was obciążać, sama się tym zajmę, zdecydowanie powiedziała. Potem Tatiana Timofejewna jeszcze opowiadała jej o naiwności i bezinteresownej pomocy, ale synowa jej odmówiła. Poprosiła, aby opuściła mieszkanie, ponieważ na razie pozostawi wszystko tak, jak jest. Teściowa z siostrą męża wyszły wściekłe i nie czekając na Larisę, pobiegły na przystanek. Najwyraźniej myślały, że ona zostanie, by obejrzeć swoje posiadłości. Ale synowa poszła za nimi. Gdy podeszła do przystanku, nie zauważyły jej i dzięki temu usłyszała rozmowę krewnych męża. Panie ubolewały, że Lariska nie poszła za nimi. Przecież planowały ją naciągnąć, wszystko sprzedać, a jej dać jakąś niewielką zapomogę, a resztę utargów wziąć dla siebie. Były pewne, że ona niczego nie rozumie i nie będzie dociekać, co i po jakiej cenie. Larisa ucieszyła się, że nie posłuchała teściowej i myślała, że dadzą jej spokój. Ale w domu zaczepiał ją mąż. Mówił, że dlaczego odrzuciła pomoc jego matki? Oni by szybko wszystko załatwili, bo sama będzie się długo męczyć. Żona wyjaśniła, że na razie wszystko wstrzymała. A gdy mąż dowiedział się, że w ogóle nie planuje niczego sprzedawać, wpadł w szał. Kirill oświadczył, że trzeba to natychmiast sprzedać, bo on jest zmęczony pracą, a to jest realna szansa, by wszystko naprawić. Czy można sprzedać mieszkanie i przez dziesięć lat nigdzie nie pracować? Wypalił. Larisa nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Tak po prostu przepuścić mieszkanie. To mówi dorosły facet. Z takim podejściem na pewno niczego nie chce sprzedawać. Mieszkanie to inwestycja w przyszłość, sprzedać zawsze zdąży. Jaka przyszłość? Oburzył się mąż. Trzeba żyć teraz, póki jesteśmy młodzi. Małżonek stwierdził, że mieszkanie i tak trzeba sprzedać. Już złożył wypowiedzenie z pracy z własnej woli i nie zamierza go cofać, bo nie chce ośmieszyć się przed kolegami. Żona była zaskoczona, bo mąż nawet się z nią nie skonsultował. Podjął decyzję bez niej, a przecież to jej spadek i przynajmniej powinien był ją o to zapytać. Ale Kirill nie widział w tym problemu. Są przecież rodziną i żona powinna myśleć, co dla nich będzie najlepsze. Ostatecznie Larisa powiedziała, że on i jego rodzina są zbyt przebiegli, chcą skorzystać kosztem innych, a taka rodzina jej niepotrzebna. Po tym się rozwiedli. Mąż uważał, że z powodu pieniędzy żona się wywyższyła. Nakręcony przez swoją rodzinę, nigdy nie potrafił wybaczyć Larisie nagłego bogactwa.